Kiedy, kiedy myślicie, że przygotowanie sesji to łatwa i prosta sprawa, pada deszcz, jesteśmy w porcie, wieje wiatr. My okapturzeni w kurtkach przeciwdeszczowych chodzimy po... jak to się nazywa? Tak, po porcie. Chodzimy po porcie w Juracie i szukamy lokalizacji. Te skrzynki piękne, pokażę. Tak, jest pięknie, słuchajcie. Lato nad polskim morzem, czerwiec, Ula i Max. Wiem, która jest godzina, zaraz wam powiem. dwudziesta pierwsza trzydzieści, czyli późno. My po całym dniu, jak pamiętacie, o szóstej rano byliśmy już w trasie. I co tutaj się dzieje? Moje drogie, moi drodzy, Urszula jak zwykle zarobiona dziewczyna. Ledwo mruga. Magdalena jak zwykle zarobiona dziewczyna. Już nie może chodzić, tylko klęczy i rozpakowuje buty. Tutaj.
Pokaż nasz ten ekwipunek, w sensie jedzonko. Jacy jesteśmy fit.
Dobrze. A, że te chipsy?
No, tak zdrowo, niezdrowo.
Tak, to na jutro czeka, bo prawdopodobnie nie będziemy mieli czasu, żeby ogarnąć wszystko. Niektórzy mogą, Urszula możesz.
Ale ładne hawajanaski perłowe.
Wracamy tutaj do Magdaleny.
Zobaczcie, piękne perłowe hawajanasy.
No, w naszej szafie w Warszawie mamy kilka kolorów, więc tam... A w ogóle tu jest perłowy, tu jest taki jasny.
No jest, dlatego mówię, że perłowe, zobacz.
No, piękne, piękne. Mamy dużo pięknych rzeczy.
Mamy jeszcze takie super buty.
Takie super buty, dużo.
Jakby to Iska powiedziała, widzowie, a reszty nie zdradzimy.
Widzowie, patrzcie. <laughs> Tutaj jest piękna biżuteria od marki Mar, która jest w naszych sklepach. Może tutaj delikatnie wam pokażę. O nie, jedną ręką to jednak. Tutaj jest taki, taka mała zapowiedź.
Są nowe wasalowe skarpetki, serduszka. Te są piękne, denimowe.
O, piękne, jeszcze błękitne, pasujące pod klimat. A drugie?
A drugie są czekoladowe, gorzkie, gorzka czekolada.
Widać, widać. Dobra, idziemy dalej, bo tam się różne rzeczy dzieją. Boże, jak głośno. Hi, Karolina.
Cześć, cześć.
<laughs> Karolina jest z Ameryki. Albo z Zakopanego. Oj, tak śmiesznie miało być. I Karolina tutaj przygotowuje stylizację na jutro. Arleta, pozdrawiamy cię serdecznie i tęsknimy za tobą. Ale postaramy się, żeby wszystko wyszło idealnie. Karolina już tego dopilnuje. A tutaj e, najważniejszy członek naszej ekipy, który już się szykuje na jutro.
Wideograf.
Tak. Hi, Max.
Dlaczego ja jestem najważniejszy? Nie jestem.
No i tutaj, tutaj jest nasz apartament w Gdańsku.
Nie jesteśmy w Gdańsku.
Proszę. No widzicie, już jest prawie dwudziesta druga, nagrywam to od dziesięciu minut.
Jesteśmy w Juracie w Jastarni, jesteśmy na Półwyspie Helskim, na Cypru nie mamy zasięgu.
Nie mamy zasięgu, ale mamy kamerę.
Dres w kolorze maliny. Proszę. Designerski hotel i dres.
Czy jest stylowa? Nie wiem, ale są znaki. Tutaj na środku stań. No pięknie, Magdalena. Jest godzina szósta czterdzieści, dzień drugi i idziemy szukać lokalizacji. Szepczę, żeby nie budzić gości w hotelu. Ale tu już można.
Piękna trawa, ale takie trawy też ładne. Ale to jest jakiś dziwny piasek.
Taki lekki, wysuszony już przez...
Ładny, jasny.
Boże, kamienie. Prosimy o kamienie. Mamy siódmą dwadzieścia pięć. Misja poszukiwania kamieni zakończona niepowodzeniem.
Nie sukcesem.
Niepowodzeniem. Wracamy po tym piasku. Taki spory kawałek do auta.
To wszystko to jest tak blisko, to jest dosłownie, no nawet nie sto metrów, to jest dwadzieścia metrów jedno od drugiego, więc...
Urszula bardzo optymistyczna. To zobaczcie, co się dzieje. Max też optymistyczny.
No to nisko?
Ula, jak pogoda na wasalowej sesji?
Jak zawsze pięknie. W tym roku mamy po prostu, co sesję mamy jakieś przygody.
A jaką ty masz skórę ładną? Jakie masz glow na buzi?
No.
Aha, tą bójkę chcę Kurtkę ja mogę zabrać.
Kurtkę. Nie wiem, czy nie będzie potrzebna.
Kamil, załóż ją na siebie jak coś.
Ja bym chciała ten aparat?
Kurtkę będzie ci łatwiej z nią.
Dobry pomysł.
Jest to Władzia. Idealnie pasuje.
Ej, ładnie. O, tu chcę też zdjęcie z tymi sterami. To jest ładnie, nie?
Max, czy tobie jakoś pomóc? Może wejdź najpierw, a my ci damy sprzęt?
Moralnie możesz wsparcie
Mentalnie, dobra. O.
Głos, głos. Żeby, o, no, no, no. O, tak fajnie, fajnie. I do mnie bardziej. Zrobię może jeszcze poziom? O, tak też spoko.
Uwaga! Uwaga, żebyś do tyłu się nie, nie przegibnęła. Kamil Głos, Production.
Pomóż, może jakoś pomóż jej.
Ale się śmieję, ma uśmiech na ustach, to...
No nie, to spaghetti mi się nie podoba z Kamilem.
Pan Kamil, co będziesz zamawiał, mów?
A, to na mnie... Boże, nie zauważyłem.
A, to skrywa na Max dla Kamila i Kamil, co będziesz zamawiał?
Słuchajcie.
On jest taki vloger.
Słuchajcie. Nie wiem jeszcze, ale waham się pomiędzy dorszem a...
Znowu to samo?
A co wczoraj miałem? A...
Ale dzisiaj bym wziął na przykład w cieście piwnym.
Dorsz nie będziemy? Aha, to
Okej.
Taka panierka by była.
A dziewczyny co chcą?
Co chcą? Chcę.
Magdalena, co wybierasz dzisiaj na jedzenie?
Tak, ja tyle z pieczonym łososiem.
A masz zdjęcie tego, czy nie?
Wiem, że tego raczej nie wstawicie, <laughs> ale już tak przeprowadzę taki.
No jak to nie?
Przeprowadzić taki.
Ja jeszcze nie wiem. Wstrzymuję.
Meldujemy się na plaży. Wyszło słońce, co, co niekoniecznie nas cieszy. Cieszy nas fakt, że nie pada.
To też?
Nasza garderoba.
Uwaga, wrzucam tu.
Dobra.
Sorry. Przepraszam.
Mokre, o Boże, biedne.
To mokre. To było takie podmycie jedno, że...
Melduję się z naszej garderoby. O, wygląda to tak. Full professional. Można się tutaj otworzyć. Jakby się ktoś kiedyś zastanawiał, czy siedząc w bagażniku w busie można się otworzyć, to tak, tutaj się otwiera. Stały dwa procent baterii. Opowiedz coś.
Kochani. Kochani oglądający. Jak to mówi Izabela?
Widzowie, drodzy widzowie.
Wid- drodzy widzowie. No skończyliśmy ten trudny dzień. Jest godzina dwudziesta druga pięć. Jesteśmy właśnie na kolacji. Zmęczeni, ale szczęśliwi. Prawda? <laughs> Jak entuzjazm! Wszyscy szczęśliwi. Max bardzo szczęśliwy.
A jakie światełka tutaj są bożonarodzeniowe.
Szczęśliwy. Mm. Po prostu polskie morze nadal nas zachwyca. Byliśmy tu milion razy, a po raz milion pierwszy nadal będzie coś zaskakiwało. Ale najważniejsze, spotkaliśmy dzisiaj syreny. Zobaczycie je wkrótce.